Gramy w Minecrafta na serwerze Life boat. I może sobie zagramy, nie, w następnym odcinku sobie zagramy w Bed Warsy, a dzisiaj będzie w Survival Mode. Trochę nietypowy odcinek, ale po prostu pająki nie chcą jeść. Co jest, kurde? Dobra, to się teleportować. Survival Mode. No to zaczynamy. Jestem... Jestem Maciuś z, z kanału A, A, arahnomaciuś Games. Siemanko, sie, sie, siemanko widzowie. Dzisiaj gramy w, na serwerze, na Survival Mode. No i teraz zbieram drewno. Ym, Bardzo was proszę o suba i lajka z dzwoneczkiem, bo wiem, co jest, kurde. Widzowie, bo miałem strasznego laga z telefonu. Przepraszam. Dobra, kopię. Cyk, drewnienko. Przerabiam sobie na deseczki. Co jest? Nie. Szybko deseczki. Cyk. Cyk. Moim zadaniem to będzie tu przetrwać. Jakiś domek jest. Widzicie, serwer jest praktycznie cały zgryfowany. No ale nie jest zgryfowany, ale bardzo dużo budowli. Bardzo to jest dużo obsydianów wykorzystanego. No i widać portal wyłączony. Że ktoś ominął to. O, właśnie crafting. Sensu ja go tworzyłam. Tu, tu tyk. I cyk. Na, najlepiej mieć, mieć tutaj miecz w ręku, bo tu każdy chce cię zabić. Tak jest. Kiedyś już tutaj w ogóle grałem, więc mam małe doświadczenie z tego serwera. Może tutaj. Cyk, cyk. No zaraz zejdziemy do kopalni, tylko może znajdziemy jakiegoś gracza i się steamujemy. Tepniemy się. O, jest jakiś gracz. Jest jakiś gracz.
Ja nie mogę, dał mi diaksy! Drop ten ogólny. Gra, to jest gracz, bardzo dziękuję temu graczowi, bo on mi dał diaksy, kurde. Jaki za, jak zarąbiście, widzowie. Dobra, no to lecimy. Oddalamy się. Może się gdzieś wko- O! Może się wkopimy, co widzowie? To dobry pomysł? Ktoś jest chyba hakerem. Jakieś T T P X D. Dobra, mam diaksy, więc to bardzo dobry przedmiot. Więc to najlepszy w całej grze. Ej, a na... Ciekawe na, na ile sobie można zrobić set. Ciekawe, czy mnie stać. Co może zrobię? Czekaj. Zrobię sobie może hełmik. Co wykopię kobla? Dwa. Mm. Podawajcie. I to jest...
Bo tu są widzowie, niektórzy gracze w pokojowi, a niektórzy nie. Więc musimy teraz poszukamy jak, jakiegoś innego gracza. Może do zabicia? Albo do po prostu się zakumplowania, bo kumplować też, też się fajnie, bo dobrzy gracze ci dawają itemy. A czyli tutaj się zrespiłem. Yy, może, może nawet dodam tam tego gościa, gościa do friendów. Tak. Ym. I jeszcze ju, je, już niedługo ja wystartuję serwer i będę z, mo z moimi przyjaciółmi. Czyli tam Ce, Celeją, Celejem i Pietruchą i... A, Border. I jeszcze z kimś, ale wam nie powiem. Wy ich nie znacie, ale poznacie, są, są do, dobrzy gracze. Wręcz bardzo dobrzy. Ym, ja ich znam. Jak dwie skrzynki. No na borderze, ja cię kręcę. Tu, tu był kiedyś zniszczony portal. Ale ktoś, ktoś miał farta. Ciekawe w ogóle ile to ma lat. Zapewne dużo. Ale... No, ten odcineczek to on tak będzie trwał z pół godzinki. Jeszcze może jakiegoś gracza zabijemy albo zrobimy jakiegoś trapa. Nie, chyba to po prostu nie ma sensu. O kurde! Dostałem obrażenia, jak się trochę się zlogowało. Co, co, co to jest? Co to jest za cave? O! Tak, tak. Skrzynka, skrzynka. Skrzynka, skrzyneczka. Pochodnie, ale zarąbiście. Cyk, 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 cyk. No i ona tak, tak znika, bo jest taki drop. Jakbyście nie wiedzieli. W ogóle to... Trzeba być, być też ostrożnym. Szczególnie ja powinien być ostrożny. Z tego powodu, że... Jakby to ująć?
Początkowo było bezduszne, a potem zaczęła strasznie zależeć do myślenia, też coś to jest. I spędziłam tam długa, długa cały czas, bo reniferami tam, bo to nie było takich fajnych warunków. Były akcje chyba wyszliśmy od okna. Yy, pamiętam, że patrzyłam yy, na kamienicy między domem.
To było w domu czy
A drugim pamiętam sobie, że wyszedł na parapet. Ja też nie wiem. Kilka dni, jak ona to chciała go wyciągnąć. I potem tak, ale medal gdzieś tam też. To też tam A to było miejsce na rozstanie. Co? Nie wiem, no. Zawsze było chyba super pielęgniarza bo
Tak,
no. Ale nie wiem, dziwnie to. A dziwnie, bo to jak też taki ojciec tak no to było to to on mieszkał, bo
Co za dek? No jak on mnie zabił? Kurde, widzowie! Widzicie, jacy są ci gracze, no to chyba ten odcinek będzie się kończył. Kończył, siema. Cyk, cyk, bitka, bitka, bitka. Dawajcie na klepę, klepę! Rączki, kto to wygra? Kto to wygra? Ucia! Do, do mi skryto, o ty kurde. Dobra, do, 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 do. Batyk, dawajcie, dawajcie go! Tak, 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 tak! O kurde, gin, gin, gin! On ma mało życia! O kurde! Na stówę ma mało życia.
No i tam widziałam, że się zaczęła też pokoju.
Jak
Chcia... Dobra, dawajcie go.
Bo Ola miała, Ola miała taką planę zrobioną potem był pokój ojca, potem był innego, potem był pokój Ola i pokój gry, potem był pokój Oli i Gosi, potem był pokój Ola i Julki, tyle.
Dobra, dawajcie. Chyba widzowie nie ma sensu ta ucieczka, więc jakby to powiedzieć, kończymy. Nara.